Siemaneczko, dzisiaj Was odprowadzę troszeczkę po Hertford. Pogoda elegancka, wiosna idzie, ciepło, aż przyjemnie wyjść na zewnątrz. Idę z siłki właśnie do warsztatu samochód odebrać, bo ostatnio co chwilę coś się dzieje. Co chwilę jakieś kuźwa wydatki i tylko kurde trzeba kasę rzucać i za wszystko płacić. No ale co zrobić, no. Nikt nie powiedział, że będzie lekko. Wszystko idzie w górę, ceny drożeją, paliwo drożeje, no a zarobki można powiedzieć, że stoją w miejscu. E, tak chciałem przy okazji nabąknąć, bo kurde, tutaj w Anglii to już jest wszystko normalnie. Chodzi, że już te restrykcje zostały ściągnięte, e, nie trzeba jakichś testów robić, e, nie trzeba żadnych maseczek nosić i tak dalej. Wszystko można powiedzieć, że wróciło do normalności, jak by można to ująć do normalności, no bo jest sytuacja jaka jest, nie? Z tą Ukrainą i z tą i, i, i z Rosją. No i tak oglądam sobie, patrzę, nie? Że tutaj w Polsce jeszcze jakieś restrykcje są, maseczki, gdzieś tam nie maseczki i tak dalej. A tutaj e, ci migranci e, do Polski przybywają, tak, e, w tysiącach. Nie trzeba żadnych maseczek, nie trzeba żadnych testów. Tego w jaki sposób się za bardzo nie weryfikuje. Wszystko można powiedzieć, że no, nie ma problemu. No trudno mówić tutaj o jakiejkolwiek, o jakiejkolwiek, e, jakiejkolwiek, o jakichkolwiek testach. Jak tutaj wiadomo, no, przybywają z kraju, gdzie jakby nie było, no, jest wojna. E, szczególnie w tych obszarach Kijowa, Charkowa, tak. No ale czy nie mogą być wszędzie e, te same e, prawa dla wszystkich, tak? Czemu ludzi się jakoś dzieli, tak? Na tych, co nie muszą, co mogą, nie muszą mieć maseczek, mogą razem być e, ze sobą i tam nie ma żadnego problemu, nie? Widziałem ostatnio filmik z panią prezydentową, gdzie robiła sobie zdjęcia i tak dalej, no, z uchodźcami e, z Ukrainy. A Gdzieś dalej, e, praktycznie mniej więcej z tego samego okresu, był kolejny jakiś filmik, gdzie ta sama pani prezydentowa, ale już z dziećmi z Polski, robiła to na odległość. No czemu jest takie segregowanie ludzi, tak? Że ktoś jest e, Polakiem z Polski, to e, musi przestrzegać te wszystkie regulacje, maseczki, nie maseczki i tak dalej, i tak dalej. No jak ktoś przybywa tutaj z, tereny, z terenów objętych wojną, no i nie musi tego niczego robić. No tak jak wspomniałem, ciężko tutaj, żeby te osoby jeszcze robiły jakieś testy. Oczywiście. E, nie ma to sensu, nie? No ale czy nie można wszystkich traktować jedno, jednakowo? Tu w Anglii jest wszystko w porządku, co już nie ma problemu. E, był wirus, nie ma wirusa, wszystko jest ok, życie wróciło do normalności. Zobaczcie, jaki tutaj fajny klimat. Przechodzę akurat, pokażę wam. Zobaczcie. No tutaj przez taki park idę. Fajnie, fajnie to jest. No i wracając do tematu, oczy nie może być po prostu normalnie, tak? Już niektóre kraje wycofują się z tych wymaganych szczepień i tak dalej, że już nie trzeba tego robić, że można podjąć pracę, już tak samo jak było w Anglii, że służba zdrowia, no i niektóre osoby pracujące na przykład w domach opieki musiały mieć szczepienia, no teraz już tego, teraz to już nie jest obowiązkowe. Już tak i tak większość tych osób już ma te szczepienia, bo bała się, że zostanie zwolniona z pracy, no ale długo nie trwało, w sumie długo nie trwało, no jakiś czas i zostało to zniesione, nie? Także no tak to, tak to wygląda, nie? Bo to nasze życie to jest tak zakręcone, że sami sobie robimy pod górkę, kurczę, nie? I się kategoryzuje ludzi. Kurde, powiem wam szczerze, że mnie ręka boli, bo e, niby chodzę na siłownię, ale jak mam trzymać rękę wyciągniętą e, z telefonem, no to troszeczkę czuć, nie? Jak się chodzi tak już, kurde, E, parę minut to już, to już ręka drętwieje. No także kurczę, tak właśnie chciałem to nabąknąć, nie? Że tutaj tak oglądam niby wszystko ten, to w ogóle tych ludzi też się jakoś tam nie weryfikuje, tak? Bo to ktoś powie, że jest z Ukrainy i nie ma problemu, nie? E, paszportu nie sprawdzają, bo, po, bo, bo, bo wiadomo, że no, w czasie wojny paszport zginął, został zniszczony, bo wiele budynków jest e, zdemolowanych przez bomby. Nie ma się co dziwić, nie? No ale wiele osób wykorzystuje tą sytuację. Niestety też oglądałem taką wypowiedź osoby, co wynajmuje e, mieszkania osobom z Ukrainy, nie? No i tam bardzo często są te rodziny mieszane, na przykład dwie matki z dziećmi. No i że te dwie matki z dziećmi, może zmienię rę- zmieniłem rękę, na przykład są przydzielane do jednego mieszkania, nie? Gdzie są dwa pokoje, kuchnia, łazienka, prawda? No i te osoby jakoś nie podoba im się, że jest, że tam jest tylko jedna łazienka. No jak będziemy się tutaj obsługiwać, jak jest tylko jedna łazienka, jedna ubikacja? No kurde, ja tak myślę, że jak ja bym gdzieś uciekał przed wojną, to ja bym się cieszył z byle czego. Ja bym się cieszył naprawdę z byle czego. Ja nie mówię, że wszyscy tacy są, bo tutaj oglądam wypowiedzi nawet e, Ukraińców, tak? Mam różne e, kanały na internecie, gdzie prowadzą po prostu te kanały osoby z Ukrainy, tak? I, i to same te osoby mówią, się dziwią, o co tu, o co tu chodzi, nie? Że są osoby naprawdę, które potrzebują tej pomocy, bo straciły wszystko, nie? A są osoby tak naprawdę, które tej pomocy za bardzo nie potrzebują i wykorzystują tylko tą całą sytuację, nie? Wykorzystywanie sytuacji. Albo kolejna rzecz. Kreowanie się na wojnie. No to jest najgorsze, za przeproszeniem, nie chcę przeklinać, nie? Bo mi, bo, bo, bo wiadomo, no zaraz mi tutaj ściągną, że, że przeklinam czy coś, będą mi pisali. No ale kreowanie się na wojnie, tak? E, podłapali prezydenta Ukrainy, gdzieś tam prezydent e, Francji, też nieogolony w bluzie, udaje zmęczonego, bo to jest tak modne teraz, kreowanie się, kreowanie się na wojnie. Kurde, no ludzie giną, a ktoś tam się kreuje, tak? Albo na przykład te niektóre filmiki na Facebookach, gdzieś tam na internecie, kreowanie się na wojnie. No kurde. No nie powinno tak być, nie? Albo pomoc Yy, yy, tutaj ci pomaga Ukrainie, tak. Tu się, tutaj do Rosji są dostarczane towary tirami z Polski wywożone i tak dalej. No to jakby dokładać, to jakby się palił ogień, jakby było ognisko, nie? I żeby to ognisko zgasło, to co trzeba zrobić? Albo już nie dokładać do tego ogniska, tak? No albo je po prostu wygasić w jakiś sposób, nie? No, a jeżeli się będzie dokładało drewna do tego ogniska, no to to ognisko będzie się paliło w nieskończoność. No i mam wrażenie, że w tym przypadku jest tak samo. Że się dokłada. Że się dokłada tylko po to, żeby to trwało i trwało. Kurde, no. Czy to o to w tym wszystkim chodzi? Nie wiem. Nie wiem, jaki będzie tego wszystkiego koniec. Bo czasami mam wrażenie, że no komuś zależy na tej wojnie i się dokłada do tego konfliktu i się pcha tą Ukrainę do tej wojny. Cały Zachód i tak dalej pcha do wojny. Bo Rosja jak Rosja, tak? Zawsze był jakiś problem, konflikt na Ukrainie, zawsze były jakieś tam problemy, prawda? Ale ostatnimi czasy, no to widzimy, jak to jest. Widzimy po kolei przed tym całym, e, przed tym całym, przed tą całą wojną, e, jak to wyglądało, tak? No i nagle ktoś ten zapalnik odpalił i bum! Zaczęło się. I to jest takie wszystko, kurde, dziwne, nie? Bo jeżeli chce się konflikt zakończyć, to się robi wszystko, żeby się ten konflikt zakończyło, nie? No a tutaj z tego, co widzę, no jakoś nie bardzo, jakoś nie bardzo. Poczekajcie, bo tutaj, żeby mi zaraz samochód nie, nie, nie przyjechał, bo jest ruch. Muszę się rozejrzeć, żeby czmyknąć raz, dwa. Bo zaraz będzie filmik, a wie, wie, a ja w roli głównej jako placek rozjechany na drodze. Może niektórzy by tak chcieli. Tutaj nieraz jakieś komentarze pi- piszą ludzie, co ja robię, co ja odpierdzielam, marnuję wasz czas. Kurde, przecież ja nikogo nie zmuszam, żebyście byli na tym kanale. Ja to robię z czystej przyjemności. E, jeżeli nie chcecie, jeżeli się wam nie podoba, oczywiście obiektywne komentarze cenię. Ale przeklinanie, pisanie, że ja taki, że ja taki, co ja robię i tak dalej. No kurde, ludzie, po co to?
Po co to? Nie można jakoś normalnie, jeżeli nie podoba wam się to, co mówię, jeżeli uważacie, że ja marnuję wasz czas, no to przecież to jest... Ja nikogo nie trzymam na siłę. Jeżeli ja wchodzę do sklepu i mi się nie podoba ten sklep, to ja z niego wychodzę, prawda? A jeżeli mi się coś podoba, no to spędzam nim więcej czasu i robię w nim zakupy, tak? No, także powiem wam, kurde, że no wolność Tomku w swoim domku, nie? Dobrze, trzymajcie się. Ja już tutaj dochodzę tam, gdzie powinienem dojść. I trzymajcie się. Do kolejnego razu. Dużo zdrówka. Siema!